Kłaniam się, dzień dobry, ja nazywam się Jakub Sionar, jestem technologiem do spraw rozwoju klienta w firmie Abplanalp. Jak już widzicie Państwo za mną, przyszłość C N C, przyszłość nadchodzi i przyszłość u nas wygląda tak, jak wygląda nasze stoisko. Prezentujemy w tym roku trzy automatyzacje. Automatyzacje w trzech smakach, kolorach czy też wyglądach. Pokazujemy kobota. Rozwiązanie najprostsze, rozwiązanie, które nie wymaga wygrodzeń, rozwiązanie, które właściwie dostawiamy do maszyny i ono sobie samo działa ładnie. Pokazujemy celę Ileri Roborator, która jest zintegrowanym systemem, który posiada robota wraz z magazynem palet i też jest takim rozwiązaniem troszkę typu plug and play. Dostawiamy to do maszyny i to działa tak długo, jak detale, które chcemy wymieniać, są stosunkowo proste i nieduże. Natomiast jeżeli ktoś potrzebuje więcej, to mamy najwyższą możliwość, czyli to, co widzimy tutaj zaraz za mną, robota Yaskawa wraz z pełnym wygrodzeniem, z dodanymi pneumatycznymi drzwiami i z pełnym rozwiązaniem, które ma zautomatyzować każdą obróbkę, niezależnie od tego, jaka ona jest, bo jest krojone i szyte dokładnie pod miarę klienta. Jako że przyszłość, jako że nowe technologie, zdecydowaliśmy się również na podjęcie współpracy z firmą Studer, która jest jednym z liderów w dziedzinie szlifowania, więc prezentujemy szlifierkę Studer S sto, szlifierkę do otworów, szlifierkę cylindryczną oraz nasz nowy produkt Wiser, czyli de facto zautomatyzowane linie produkcyjne zamknięte w jednej maszynie, wysokowydajne centra tokarsko-frezarskie. Przyszłość to także oprogramowanie. Tym razem na stoisku podłączyliśmy nasze maszyny do sieci, pokazując Państwu, w jaki sposób działa nasz system M E S. I M E S to nie metoda elementów skończonych, nie tym razem. M E S w tym wypadku to zarządzanie produkcją. Możemy zobaczyć, co dana maszyna robi w danym momencie, jakie były jej czasy przestoju, z jakiego powodu te przestoje występowały, jak też na przykład podzielić, e, całą obróbkę na zmiany, przypisać ludzi, którzy w danym momencie pracowali na tej maszynie, badać wydajność pracowników, badać wydajność maszyn i badać zużycie narzędzi. Nie mogliśmy udostępnić Państwu prawdziwego bolidu F jeden, żeby sobie nim pośmigać wokół targów, ale mamy drugą najlepszą rzecz, a właściwie dwie najlepsze rzeczy, czyli symulatory F jeden, na których można samemu pojeździć i poczuć się jak kierowca, a dla tych osób, które wykręcą najlepszy czas okrążenia w dany dzień, mamy przy okazji specjalne nagrody. Natomiast te targi to nie tylko nowości. Prezentujemy też maszyny, które Państwo dobrze znacie i lubicie, bo zawsze znajdzie się ktoś chętny, żeby zobaczyć je w akcji. Mamy jednocalowy automat, y, tokarski Tornos G T dwadzieścia sześć. Prezentujemy również Haasa, bo Abplanalp Haasem stoi. Jest to moja ulubiona maszyna z gamy Haasa, czyli U M C pięćset. Mała, zgrabna, fajna pięcioosióweczka. Prezentujemy również oczywiście Nakamury, bo Nakamury są stałą częścią naszego portfolio. Mamy prostszy model A S dwieście L, jak też znacznie bardziej skomplikowany W Y sto V, czyli wersja po redesignie, przyspieszona, odmłodzona, odnowiona.
No i nasze stanowiska pozamaszynowe, bo my nie sprzedajemy maszyn, my sprzedajemy kompleksowe rozwiązania technologiczne, za co też dostaliśmy medal w tym roku, złoty medal targów M T P. Narzędzia, chłodziwa i wszystkie inne rozwiązania, które są potrzebne, żeby samemu rozpocząć produkcję, żeby prowadzić firmę związaną z obróbką. Obróbka to nie tylko skrawanie, ale też elektroerozja. Prezentujemy Mitsubishi M V tysiąc dwieście R, czyli niezbyt dużą, ale za to kolokwialnie mówiąc dopasioną maszynę i dwie Sismy, znakowarkę oraz napawarkę laserową, co mam nadzieję dowodzi, że jesteśmy liderem na rynku, a nasza oferta jest tak kompleksowa jak u nikogo innego. Po więcej informacji jak zawsze zapraszam Państwa serdecznie na stronę w w w kropka abplanalp kropka p l oraz na kanał na YouTubie C N C Krok po Kroku. Dziękuję ślicznie.